Cześć, witam wszystkich sympatyków tego kanału. Dzisiaj e, gram w Age of History dwa. Jest to prosta gra turowa stworzona dla czterdziestolatków. Oczywiście takim też jestem. Ale tak, w tym odcinku stworzymy wielkie królestwo e, Finlandii. Zjednoczymy całą Skandynawię, a tak serio, to nie wiem, czy mi się to uda. I startujemy. Mamy oczywiście na początek punkty do rozdysponowania i Finlandia jest dosyć małą populację mamy, więc na pewno dużo punktów trzeba tu przeznaczyć. Oczywiście podatki e, najwyższe, jakie mogą być i farmimy teraz kasę. W sumie cała gierka polega na farmieniu kasy. W każdym bądź razie chciałbym do dwa tysiące dwudziestego ósmego, czyli przez dziesięć podbić Szwecję i Norwegię. Nie wiem, czy tutaj dobrym rozwiązaniem jest atak na Szwecję od razu. Myślę, że na początek taką Esta- Estonię sobie zaatakuję. Jak widzicie, szybko zrekrutowałem wojska. dziesięć tysięcy. Estonia ogólnie, Estonia jest mniejszym państwem, aczkolwiek może mobilizację będą mieli dużą i Czechy nam. Myślę, że na czas wojny też skrócimy sobie towary, ale nie do tego stopnia, żeby populacja na tym cierpiała, czyli po prostu do minimum. Też państwo się dzięki temu rozwija. Można stawiać e, tutaj lepsze budowle, zamki, wieże, farmy, warsztaty, biblioteki, takie inne pierdoły, które w sumie sam nie wiem, czy mają jakiś duży wpływ na grę. Puścimy sobie tutaj siedemset wojska. Do stolicy cztery tysiące, czyli ogólnie połowę. I tutaj sobie tak rozbijemy. I przejechałem się ostro na tym, więc trzeba domówić wojska. Robi się mały problem teraz, bo źle wymierzyłem, ale yy, czy teraz będę mógł zająć yy, Tallinn? Tak, i to jest bardzo ważny punkt, ponieważ yy, w wszystkich stolicach na początku gry są zamki, które dodają bonus obronny. Teraz wjeżdżamy im już do końca i Estonia jest nasza. Rozmowy pokojowe z Estonią. Oczywiście bierzemy całe ich tereny i Estonia jest nasza. O, no i Azerbejdżan. Nas, yy, powiedzmy, wybuduję sobie tutaj na tej wyspie port, bo ci żołnierze nie mają jak yy, wrócić. I przetransportuję wszystkich do stolicy. Tutaj yy, damy asymilację, co pozwala po prostu zwiększyć stabilność w tych prowincjach zajętych, żeby po prostu nie było rewolucji. Ale myślę, że powinniśmy tu rozwinąć Helsinki, czyli tą farmę i też warsztat, ogólne inwestycje w ekonomię może. Tak poza tym to wydaje mi się, że to jest po prostu jedno wielkie jezioro. Albo nie wiem co, po prostu sobie tu postawiam te biblioteki śmieszne i tyfy. Kolejna farma w Turku, Helsinki i tutaj farma. Generalnie wojska będę sobie bardziej z tej północy kraju powoływał. Może tutaj na przykład tutaj w tych rejonach żyje po tysiąc, dwa tysiące osób. I fajnie by było też rozwinąć byłą Estonię, jakieś inwestycje w ekonomię może. O, i teraz Norwegia wysyła nam poprawienie relacji. Mimo że ej, w sumie ogólnie mamy dobre relacje ze Szwecją. dwadzieścia cztery pozwoliłoby nam to pewnie na sojusz. O, zaproponuj sojusz. A jednak niskie. Nie wiem dlaczego.
I teraz y, zrobię wielkie powołania, ale przed tym ograniczę tutaj wszystko, żeby duży wpływ szedł z państwa. No i proszę państwa, mamy tutaj wojska. Też mam trochę wojsk. Myślę, że sobie zrekrutuję wojska z tej części kraju. Widać, jak to utrzymanie wojska kosztuje nas bardzo dużo. Ci zaatakują od drugiej strony totalnie i w sumie wyślę im zniewagę, tak żeby mogli się przygotować. Żartuję, nie przygotują się. O Jezu, oni mają dużo wojsk. Nie wiem, jak się po szwedzku mówi do widzenia, ale to teraz bym powiedział. Atakując Szwecję. Tutaj z morza od razu atakujemy stolicę. W sumie tą wyspę sobie zajmiemy, bo z nią mogą być problemy i z tą też. O Jezu, ledwo tu wchodzimy do tej Szwecji. Może być problem. Dobra, wyślijmy tam tysiąc. Wyślijmy tam i wbijmy się tutaj. Dlaczego? A, dobra, nie mogę tymi ruszać, bo nie mogę atakować. Tutaj trzy i pół tysiąca wojsk szwedzkich. Zobaczmy tylko, czy jeszcze Szwecja ma z kimś wojnę. A, z Hiszpanią. Tu będzie trzeba wyczekać ten atak. Zdecydowanie. Tu rekrutować po tysiąc chociażby tych wojsk. I to wszystko. I tu będzie wielki problem. Chociaż udało się przejąć. Ale już widzę, że tam idą mocne wojska, te dwa tysiące sto szwedzkich wojsk. Tutaj też moje wojska pływające po czystym Morzu Bałtyckim. Co tu robią Amerykanie w środku Europy? Polska toczy wojnę z Ukrainą. W sumie jak tak gram sobie w tą grę, to bardzo często to się zdarza, żeby Polacy walczyli z Ukraińcami. Zaatakujemy tutaj tak na ślepo. Pytanie, czy może Amerykanie są sprzymierzeńcami Szwecji, ale raczej nie. Zobaczmy sobie na Amerykę. A, Ameryka toczy wojnę z Rosją. Szwedzi tu oczywiście mi zajmą ziemię. Dobra, tu dwa i pół tysiąca wojsk, tam mi atakują. Oprócz tego Amerykanie atakują. Ale to w sumie zawsze w historii Amerykanie muszą atakować jakieś państwo. Ameryka bez wojny to nie Ameryka. I szczerze powiedziawszy, lepiej bądź gorzej udaje nam się przejmować powoli Szwecję. Dobra, to kolejne wojska tutaj zrekrutujemy. I kolejne wojska tutaj. I w sumie te pięć tysięcy wojsk to by było na tyle. Myślę, że może zgrupujemy się bardziej i jeżeli mamy grać nie fair, to zagrajmy nie fair. I wezmę, złożę ofertę handlu z Danią. Danii po prostu zaoferuję dwa tysiące w zamian za to, żeby zaatakowali Szwecję i może trochę nas to obroni. Też inaczej wojsko będzie szwedzkie musiało rozłożyć siłę, jak będą mieli, o właśnie, wroga z drugiej strony. Wojsko tam się zaczyna chyba cofać. Okej. Zajmujemy Sztokholm. I widzę, że tutaj będzie szedł niezły, niezły odwet z północy. No nie, no, bonus obronny ich obronił właśnie z tym Sztokholmem. I znowu skończyłem bez pieniędzy. Okej, mamy znowu full kasy, więc pozbieramy sobie trochę tych wojsk. Dobra, i teraz dopiero będzie atak. Spróbuję odciąć trochę drogę Danii, żeby nie zajęli mi zbyt dużej ilości prowincji. Okej, ale Sztokholm będzie ich. Niepotrzebnie go rozbijałem tak wcześniej.
I zajmę tą gorszą część zdecydowanie. Okej, dobra, przejmujemy tutaj tereny. Szwecja już przestała istnieć, tak. Przejmujemy Szwecję, a jednak zostanie jej trochę. I ostatecznie <laughs> wyszedłem na tej wojnie dosyć słabo. No dobrze, ale mamy przynajmniej dużą ilość wojska. Wypadałoby to do stolicy zrekrutować i pierwsze co to tutaj zasymilować tę ziemię. Za jakiś czas spróbuję samotnie zaatakować Norwegię. To już powinno być prostsze. Na razie niech te wojska się tam zgromadzą i niech trochę kraj pójdzie do, do przodu z postępem. Jeszcze dwadzieścia dwie tury. To za dwadzieścia dwie tury zaatakujemy najpierw Szwecję. Dostałem przed chwilą zniewagę od Norwegii. Rozejm prze, przedawnił się ze Szwecją, więc zaraz będzie można wojnę kolejną wywołać. Tym razem bez pomocy Danii. Trochę było to słabe z mojej strony, że musiałem zrekrutować Duńczyków do tego. Wielkich Duńczyków, tak jak Aadrian Zandberg. Dobra, trochę obetniemy oczywiście finansowanie ludności, tak jak Aadrian Zandberg, i nafarmimy kasy, tak jak Aadrian Zandberg. W końcu będę mógł napaść na jedny kraj, tak jak nawet sobie zrekrutuję wojska z ich terenów, co z tego, że dosłownie przed chwilą żyli tam sami Szwedzi. Tampere jest dosyć dużym miastem, wolałbym w dużych miastach, tych największych, zostawiać tą ludność, bo dzięki temu szybciej całe państwo się rozwija. Są takie y, miasta. Pora zaatakować. Druga wojna szwedzko-finlandzka. I mam nadzieję, że te piętnaście tysięcy wojsk, które zrekrutowałem, tym razem da radę ze stolicą. Na północy mamy ciężko, ale jak na takie małe państwo, to naprawdę po tej wojnie Szwecja musiała zbiednieć. To i tak się bronią bardzo dobrze. Dobra, zobaczmy, czy w tym momencie przejmę Szwecję. I tak, dzieje się. Przejąłem Szwedów, wysyłają mi oni ofertę pokojową. Ja zajmuję ich wszystkie prowincje. Nie? Dlaczego tak? Lol. Dobra, wezmę sobie to tak, w takim razie rozbiję to sobie na części. Najważniejsze, że mamy Sztokholm i mamy maj dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, więc za niedługo czas mi się skończy. Fajnie by było jeszcze powiedzieć wojnę Norwegii. Helsinki, ile Helsinki ma mieszkańców? pięćdziesiąt tysięcy, ale się szybko rozwijają. Sztokholm trzydzieści. Nic dziwnego, że mieliśmy takie opory ze Szwecją. Ja bym te wojska przerzucił tutaj. Te wojska, wojska stąd niech popłyną tutaj. Tutaj też wojska potworzyć. Tutaj, tutaj. To już jest fajna armia. Helsinek. Jeszcze te sześć tysięcy wojsk tam wypłynie. Tutaj jest raczej mało ludzi, więc nie liczę na to, że będzie dużo wojsk norweskich. I skończyły się punkty ruchu, więc chyba byli przygotowani na coś takiego. Dobra, wezmę sobie teraz tutaj, porekrutuję. I tutaj też mi zalega cztery i pół tysiąca wojsk na morzu. Dobra, najważniejsze może to teraz się obronić. Jakaś taka kontra by się przydała. Tu zrekrutować już na ziemiach szwedzkich. Ale Norwegowie bardzo dobrze się przygotowali do tej wojny, mimo że nie była zapowiedziana. Tutaj musi w końcu pójść jakaś kontra z naszej strony i w końcu musimy przebić się przez ten mur norweski. Przecież na razie to my stawiamy bardziej mur, bo oni nas zaczęli atakować. Pieniądze cały czas mamy. Okej.
Ważne, żeby też nasza defensywa przetrwała. Mamy już dwa tysiące dwudziesty ósmy rok, a tam idzie pięć tysięcy wojsk. Pytanie, dla kogo jest bardziej wyniszczająca ta wojna? Jest yy, trochę źle, ale spróbuję jeszcze to naprawić. Dobra, dajmy sobie... Dobra, skończyły mi się ruchy. Ważne, żeby tutaj nie prze... przeleźli bokiem. Musimy bronić. Jesteśmy cały czas bez pieniędzy. Spróbuję wykorzystać okazję, bo chyba widzę, że osłabło trochę wojsko Norwegii. Chyba że drugą stroną będą próbowali przejść. I widzę, że tutaj chyba będzie kontra z naszej strony. Tak, chyba puściło coś. Robimy taki efekt kuli śnieżnej, gdzie z trzech prowincji na jedną się zbiegają. Tutaj Norwegowie są bez szans. I tutaj jeszcze jeden atak był od Norwegów. I idziemy dalej. Okej, tu będzie trzeba wycofać te wojska. Coś czuję, że będą chcieli atakować od tej strony. Oni się tu wbijają. Myślę, że w Estonii sobie wyrekrutujemy armię dosyć sporą. I ta armia popłynie na Oslo, żeby po prostu zająć się już stolicą. Okej, tu sześćset, więc wycofamy tysiąc, tu siedemset, tam jeszcze płynie dużo wojsk. Dobrze by było też tu zabezpieczyć tą linię. Okej, cały czas bronimy. Tu tam jeszcze została jedna tura do przypłynięcia. Zobaczymy, czy u góry mi podbili. Nie. Mam nadzieję, że w końcu Oslo zajmę. Tak. Stolica jest nasza. W miarę mi się to uda chyba. I po tej turze będzie rok dwa tysiące dwudziesty dziewiąty, który będzie przekraczał wyznaczony przeze mnie czas, ale ja jednak znam zasady, bo mogę. Myślę, że w tym momencie Norwegia nie ma nic więcej do powiedzenia. I tak, jest to definitywny koniec Norwegii i w tą samą turę, w którą kończy nam się wojna z Norwegią, kończy nam się również rozejm ze Szwecją, więc będziemy od razu mogli ich zaatakować. Więc Norwegii został taki mały cypek, Szwecji też mało zostało, więc sprowadźmy tam od razu wojska i podbijmy tą Szwecję do końca. Stąd, stąd. Okej, dużo asymilacji się w tym momencie skończyło. Szwedzi nie lubią nas, my nie lubimy Szwedów, więc myślę, że rozwiążemy to kulturalnie w, w oktagonie. Myślę, że nawet nie ma żadnej luki, przez którą Szwecja mogłaby gdzieś przejąć nasz teren. Szwecja jest cała moja. Zobaczmy jeszcze co... Okej. Meksyk przejął Stany Zjednoczone. To w sumie nie jest wcale takie głupie, bo skoro prowadzi wojnę z Rosją, to może Meksyk był w stanie <laughs> wykorzystać jakiś gorszy moment, chociaż jest to surrealistyczne i tak.